Hejka! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam zamek Lekursit. Idziemy. Jak wchodzimy, mamy tu restaurację. Widać tam mamy jakiś widoczek. Tu mamy zamknięte pewnie w sezonie. Możecie sobie tutaj odwiedzić i będzie wszystko otwarte. Mam krzesełka, pewnie tu jest jakiś, e, coś robią w... Właśnie, myślę, że jakiś teatr tu jest. Bo są krzesełeczka. Jestem już u góry. Trzęsą mi się ręce od tego widoku. I że jest tak wy- wysoko. Widać piękne góry. Och, rety. Jak tu będziecie, uwierzcie, też wam będą się ręce trzęsły. Piękne widoki. Można tu sobie usiąść, bo są krzesełeczka. Uuu, la, la, jak pięknie. To mamy wyspę Korfu. Popatrzcie, jak pięknie. Jak wam mówiłam, jest tu restauracja i myślę, że robią tu wesela i jakieś różne święta, bo jest tu takie dużo stołów, więc robią na pewno wesela, imprezy i dużo, że dużo ludzi jest wtedy, bo jest tutaj duża taka sala. O, i to ogromna. I mamy tu piękne widoki z tego tutaj, gdzie są stoły czteroosobowe i piękne, uch, rety. Wow. Widać piękną Sarandę. Schodzimy teraz schodkami. Mamy tutaj kwiatuszki, liście. Idziemy, tu chyba mamy jakiś widoczek na Sarandę. Piękniusią, piękniusią Sarandę i góry. Popatrzcie, jakie cudowne. Łoch.
Ale widok.
Nie spodziewałam się takiego widoku.
No. Z tą stronę. Zobacz tu.
Byłem już poza Sarandą.
Morze.
Tak. A tak to wygląda z drugiej strony. Tu mamy restaurację na dworzu. I tam też była restauracja. Pewnie będą tu stoliki. I piękny widok. Wychodzimy. Jeżeli będziecie w Sarandzie, koniecznie spadnijcie tutaj, bo warto te widoki zobaczyć na żywo, bo na filmiku tak nie wygląda jak na żywo. A więc pa pa! Subskrybujcie, obserwujcie!